Czuliście się w tym tygodniu trochę jakby lżejsi? Możliwe, że to przez kamień, który spadł nam nie tyle z serca, co z karku z racji Dnia Wolności Podatkowej. Ile dni w roku musi pracować Polak, aby spłacić obciążenia podatkowe i zacząć w końcu zarabiać na siebie? Bracia Cajee ustanowili nowy rekord oszustwa w historii kryptowalut. Zniknęło 69 tysięcy bitcoinów o łącznej wartości 3,6 miliarda dolarów, które zostały wyprowadzone z giełdy AfriCrypt. Gdzie podzieli się założyciele platformy i co obiecywali inwestorom? Już drugi bank centralny w naszym regionie decyduje się na podwyższenie stóp procentowych. Kiedy czeka to Polskę i co wtedy stanie się z ratami kredytów? Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym Biznes Weeku. Zapraszam! Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was w programie Praktycznie o Pieniądzach oraz serii informacyjnej BiznesWeek. Poprzedni odcinek obejrzeliście już ponad 50 tysięcy razy, dlatego warto do niego powrócić. Od wtorku 22 czerwca zarabiamy już nie na państwo, ale na własne potrzeby. Tą datę warto zapamiętać. Dokładnie 172 dni roku musieliśmy przepracować w 2021, aby symbolicznie uwolnić się od podatków, składek i innych tego typu obciążeń. Dzień Wolności Podatkowej to symboliczna data, którą od 1994 roku wyznacza Centrum imieniem Adama Smitha. Polega on na tym, że gdybyśmy umownie od początku roku w pierwszej kolejności opłacili wszystkie podatki, to dzień, w którym pieniądze byłyby już wyłącznie do naszej dyspozycji, nazwiemy właśnie Dniem Wolności Podatkowej. W trakcie roku ulegamy złudzeniu, że pieniądze, które zarabiamy, są nasze. Prawda jest jednak taka, że część z nich do nas nigdy nie dociera, bo zostaje z automatu odciągnięta od pensji czy faktury. Z kolei z tych pieniędzy, które dotrą już na nasze konto, część jest zaledwie w pewnym sensie pożyczona. Dostajemy je do ręki na chwilę, a potem oddajemy je, robiąc zakupy. Kiedy płacimy akcyzę w cenie alkoholu, kiedy płacimy podatek cukrowy w cenie coli, kiedy płacimy VAT kupując ubrania czy kosmetyki, czy choćby kiedy w cenie każdego litra paliwa płacimy akcyzę, VAT, opłatę paliwową i inne. Zatem prawie połowę roku jesteśmy przyspawani do państwowego pługa. Według Instytutu Smitha bez zwiększenia wolności gospodarczej ten stan rzeczy będzie się jedynie pogłębiał. Za to na brak wolności na pewno nie mogą narzekać założyciele kryptowalutowych skamów w RPA. Tam rynek to prawdziwe Eldorado. Bracia Amir oraz Rais Cajee, założyciele południowoafrykańskiej firmy AfriCrypt, zniknęli wraz z bitcoinami o wartości szacowanej na 3,6 miliarda dolarów. Miejsce przebywania dwójki jest nieznane.
Wiadomo natomiast, że bitcoiny zostały wyprowadzone ze spółki w sposób uniemożliwiający ich śledzenie. Kłopoty klientów AfriCrypt zaczęły się w połowie kwietnia, kiedy to otrzymali od jednego z założycieli spółki e-maila z informacją, że platforma zamraża wszystkie należące do nich konta. Przyczyną miało być rzekomo wykryte przez nich włamanie. Twierdzili również, że zgłoszenie tego stanu rzeczy odpowiednim służbom jedynie spowolni odzyskiwanie dostępu. Może jednak trzeba było to zgłosić już wtedy.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało.
Też prawda. W międzyczasie wyprowadzone skąd bitcoiny zostały przepuszczone przez tak zwane miksery kryptowalutowe. To czyni kierunek, w którym zostały przesłane, praktycznie niemożliwym do wykrycia. Wiecie, co jest w tej historii najlepsze? Ci bracia, królowie oszustów, którzy zrobili przekręt na niespotykaną dotąd skalę, to chłopaki, które mają 17 i 20 lat. Zastanawiam się, gdzie ja popełniłem błąd. Ja jak miałem 17 lat, zasuwałem jako kelner na weselach w weekendy. A i tak nikt nie ufał, że nie upuszczę zaraz komuś na głowę tacy z talerzami. Ci goście natomiast założyli własną platformę kryptowalut. Rozmawiali z inwestorami i obiecywali ludziom zwroty rzędu nawet 10% dziennie. Zachęcali do zapraszania kolejnych na zasadzie systemu MLM. A finalnie zgromadzili miliardy dolarów i czmychnęli. Rynek kryptowalut to rzeczywiście świat nieograniczonych możliwości, zwłaszcza dla oszustów. Zauważcie, że to są dopiero juniorzy w świecie przestępczości. Jaka świetlana przyszłość przed nimi. Swoją drogą zakładam, że jakby kiedyś zrobili igrzyska w robieniu finansowych wałków, to RPA ma naprawdę solidną ekipę. To nie pierwszy taki przekręt w tym kraju. Wyobraźcie sobie, że nadzór finansowy nie może nawet rozpocząć oficjalnego dochodzenia w tej sprawie. A to za sprawą braku regulacji rynku kryptowalut w RPA. Mój komentarz do tej sprawy jest następujący. Kto im w ogóle uwierzył? Czy ludzie tam nie mają własnego rozumu? Czy nikt nie sprawdza, kto stoi za daną firmą, czy za danym super inwestycyjnym przedsięwzięciem? Ja rozumiem, jak nastoletnia kuzynka zamawia kosmetyki z Avonu, to można się jeszcze skusić, żeby wydać parę groszy. Ale żeby wpłacać gigantyczne kwoty tak młodym ludziom, obiecującym złote góry na nieregulowanym rynku, bez możliwości zwrotu, jak cokolwiek się wydarzy? Nie wiem, jak to nazwać. Niewiedza? Chciwość? Głupota? Naiwność? Nie wiem, zaproponujcie coś w komentarzach. Podobną naiwnością może wykazać się klient, który dziś podpisał umowę kredytu na 20 lat i wierzy, że wysokość raty w tym czasie się nie zmieni. Mniej rozczarowania może nam przysporzyć wiara w obietnicę polityka o obniżeniu podatków czy zapewnienia arabskiego szejka, że z 12 żon jesteś tą jedyną. Już drugi bank centralny z gospodarek często porównywanych do naszej Podwyższył stopę procentową, aby powstrzymać rozpędzającą się inflację. Zarówno Węgrzy, jak i Czesi zdecydowali się na taki krok już w tym tygodniu. Bank Centralny Węgier podniósł główną stopę procentową o 0,3 punkta procentowego do poziomu 0,9%. Narodowy Bank Czeski podniósł główną stopę procentową o 25 punktów bazowych do poziomu 0,5%. NBP powstrzymuje się natomiast z podjęciem takiego kroku pomimo słabnącej złotówki. Mówi się, że najwcześniej Rada Polityki Pieniężnej podejmie taką decyzję w listopadzie tego roku. Jak zmieni się wtedy życie kredytobiorców? Pierwsze podwyżki będą pewnie znikome. Będzie to 0,25 punkta procentowego, może 0,3, tak jak w Węgrzech. Ale nawet taka podwyżka będzie już miała wpływ na wysokość raty kredytowej. Warto pamiętać, że zdecydowana większość udzielanych w Polsce kredytów, zarówno tych na nieruchomość, jak i tych konsumenckich, to kredyty ze zmienną stopą oprocentowania. Co to oznacza? To oznacza, że oprocentowanie naszego kredytu zależy wtedy od dwóch czynników. Pierwszy czynnik zmienny, czyli stopa procentowa, która w każdej chwili może się zmienić, wpływając na wysokość naszej raty. Drugi czynnik to czynnik stały, który jest niezmienny przez cały okres kredytowania. Jest to tak zwana marża banku. Kiedy stopy procentowe są bliskie zera, to w skali 5, 10 czy 15 lat istnieje spore prawdopodobieństwo ich zwiększenia. Zatem dla osób, które kredytują się pod tak zwany korek, może się to okazać ryzykowne. Dlatego według nowej rekomendacji S banki komercyjne mają czas do końca czerwca, aby wdrożyć oferty ze stałym oprocentowaniem. Każdy bank będzie zmuszony oferować kredyty ze stałym oprocentowaniem w okresie co najmniej 5 lat. Można by powiedzieć, że to dobra zmiana, która przyczyni się do zmniejszenia ryzyka po stronie konsumentów, zwłaszcza tych nieświadomych. Na rynku brytyjskim jest to już pewnego rodzaju norma, że kredyt bierze się z ratą stałą w okresie 2, 3, 5, a nawet 10 lat. Tyle że w praktyce w Polsce niemal nikt nie będzie z tego korzystał. Przynajmniej nie w obecnej postaci. Dlaczego? Bo rzecz jasna banki nie wezmą na siebie ryzyka podwyższenia stóp procentowych za darmo. Będą chciały otrzymać za to odpowiednio więcej. Dlatego większość tego typu ofert w porównaniu do kredytu ze zmienną stopą oprocentowania będzie o wiele droższych. Zwykle droższych o tyle, że sens skorzystania z nich będą widzieć jedynie skrajni pesymiści. Co prawda nie można wykluczyć, że w skali 5 lat stopy procentowe będą dynamicznie rosnąć, ale raczej nie aż tak, żeby pokryć stratę wynikającą ze znacznie wyższego oprocentowania. Mówimy o różnicach tego typu. Kredyt hipoteczny ze zmiennym oprocentowaniem 2,5%, a kredyt ze stałym 4,5% czy nawet 5%. Czyli od początku mamy ratę dobrych paręset złotych droższą. Czy to właściwa cena za spokojny sen? Nie wiem, ale wątpię. Pewien jestem natomiast tego, kto został biznesmenem poprzedniego odcinka, a została nim ekipa naszych piłkarzy, którzy odpadli już z Euro 2020.
Forsberg w polu karnym, wciąż Forsberg i 1-0 dla Szwecji. Kulusevski szuka miejsca do oddania strzału, Forsberg 2-0.
No i teraz będzie głośniej Claesson, Claesson! Koniec złudzeń, koniec marzeń, koniec myślenia o czymkolwiek. Szkoda.
Chętnie nagrodzę autora tego komentarza po zgłoszeniu się na maila. W tym odcinku na Biznesmema nominuję natomiast kamień podatkowy, który spadł nam z karku po 172 dniach niewoli. Braci KG, członków juniorskiej kadry oszustów RPA, którzy ograli inwestorów na miliardy dolarów. Oraz Mariana Kredyciaka, alter ego każdego kredytobiorcy, który nie spodziewa się, że banki zwiększą mu raty za kredyt. Zachęcam do głosowania w komentarzach, jak zwykle odpowiedni hashtag i krótki komentarz, dlaczego akurat taki wybór. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco ze światem biznesu i finansów i obejrzyjcie poprzedni odcinek tutaj. Do zobaczenia w kolejnym BizWeek już za tydzień w niedzielę o 15:00. Cześć!